Witam wszystkich, dziś zrobimy unboxing przesyłki od CardsZone. Zrobiłem tam małe zakupy i zobaczymy, co dostaliśmy. Oczywiście w środku dużo takich styropianowych zabezpieczeń. Tutaj pierwszą rzeczą są top loaderki, dwadzieścia pięć sztuk, Ultra Pro. Tutaj najważniejsza rzecz przesyłki to, a tą rzeczą jest box, w którym mamy gwarantowaną kartę z kawałkiem koszulki z firmy Upper Deck. Unboxing całego tego boxa będzie na moim kanale już niedługo. Każda, każdy box zawiera trzydzieści sześć paczek po sześć kart. Zamówiłem też pięć saszetek z dwa tysiące czternastego roku, żeby porównać. O, tutaj widzę już gratisy i nasze. Tu są te saszetki z dwa tysiące czternastego roku. pięć saszetek. W gratisie dostaliśmy jeszcze cztery saszetki z Mistrzostw Świata w Brazylii. Zamówiłem jeszcze mega zestaw startowy, żeby mieć album, w którym znajdziemy karty X X L, sześć saszetek, dwie limitowane karty. No ale widzę, że tutaj znajduję drugi zestaw, którego nie zamawiałem, więc jest to gratis. No nieźle. To tyle z tych moich zakupów. Może nie były jakoś szczególnie duże, ale unboxing już niedługo się pojawi. Dziękuję.